Zatrzymaj się ze mną, pokażę Tobie pięć sposobów, w jaki sposób inwestować. Są niesamowite możliwości inwestycyjne. Tutaj strona przykładowo, która pokazuje, jak C E O największych spółek amerykańskich kupują, sprzedają swoje akcje, czyli kiedy podłączyć się do tego trendu. Drugi sposób, trochę bardziej skomplikowany, runy, tak zwane krypto, gdzie trzysta procent mamy wzrost na przestrzeni dosłownie czterech, czasami ośmiu tygodni czasu. Tu jest przykład tego typu zachowania na X R P, także może z dziesięciu tysięcy dolarów zrobić trzydzieści czterdzieści tysięcy. Trzeci sposób to typowe, y, przejścia kupujących i sprzedających, czyli tak zwany pattern numer dwa, który pokazuje dalszy spadek. W tych momentach możesz zarobić trzysta, czterysta, pięćset dolarów, tradując jednym dużym lotem, dosłownie na przestrzeni pół godziny, godziny, półtorej godziny czasu. To jest trzeci motyw. Tego wszystkiego i wiele więcej dowiesz się, e, dołączając w linku poniżej. Również zobaczysz, dlaczego bardziej opłaca się inwestować, e, w spadki, czyli w takie momenty dosłownie spadków i małych przestojów, gdzie możesz zarobić czterysta, pięćset dolarów. O, tutaj też taki pattern numer dwa, jaki przed chwilą pokazałem. To jest czwarty sposób.